Miłość i miłosierdzie. Tak naprawdę to nie powinnam tutaj się zjawiać przy tym mikrofonie, bo jestem tutaj dopiero pierwszy raz. Ojciec Daniel prosił o świadectwa. Ja dam świadectwo trochę innego typu. Od 33 lat jestem nauczycielem, od 19 lat jestem katechetką. Staram się jeździć właśnie na spotkania, bo anioł stróż zawsze mnie strzeże, zawsze wychodzę, udaje mi się wyjść zwycięsko z każdej sytuacji. Wiem, że mam opiekę Bożą i bardzo, bardzo jestem wdzięczna. Kocham Pana, jestem bardzo wierzącą osobą, ale przyjechałam, żeby się modlić o łaskę nawrócenia dla moich córek. No tak czasami bywa, 5 lat temu zginął w wypadku mąż. No i no takie różne podejście, ale nie o tym chciałam mówić. Kiedy tutaj przyjechałam, siedziałam na ławce z paniami, które dopiero co poznałam. Właściwie od kwietnia się tutaj wybieram i gdyby nie pan Adam z Ostrowa, który mnie naciskał, który mi ciągle przysyłał SMS-y, czy pani jedzie, czy pani nie jedzie. I w końcu, jak mi przysłał, że niedaleko mnie jest pani, która mnie zabierze, mówię, no nie, no w końcu muszę jechać. Ale wracam do tego, że kiedy siedziałam tam na ławce, ojciec zaczął, ojciec Galus, przepraszam, bo to z nerwów człowiek zapomina, zaczął mówić o tych mediach. Tak naprawdę nie oglądam telewizji. I tak się w to wszystko wsłuchiwałam. I cały czas się zastanawiałam, czy tutaj podejść. No bo co? Nie wolno. Tam modliliśmy się, jak powstał taki dom modlitwy, do którego wierni nie mają wstępu, nie mają wejścia. Adam mówił, ten, który mnie do tego namawiał, słuchajcie, przejeżdżamy, mówimy pod twoją obronę, żeby tam ludzie mogli się spotkać. I potem słucham, słucham, słucham i analizuję tego. Jakieś tam pogłoski, że no, bo Częstochowa się nie zgadza, bo ludzie nie pojadą na Jasną Górę. Przepraszam, takie pogłoski słyszałam. No jak to nie pojadą? No pojadą do Matki Bożej, przecież pojadą i tu, i przyjadą tutaj. Ale przychodzę do sedna i tak cały czas obserwuję. Obserwuję, od początku jestem od rana. I zadaję sobie pytanie, czym to spotkanie, które jest dzisiaj tutaj, różni się od spotkania z charyzmatykiem Jamesem Maniakalem, u którego byłam w zeszłym roku we wrześniu. 3 dni trwało to spotkanie. Moi drodzy, nie różni się kompletnie niczym. Dokładnie jest tak samo. Nie, dlaczego ja to mówię? Bo ja nie wiem, dlaczego ten biskup ma pretensje. Dlatego to moje świadectwo takie inne. Bo tam na tym spotkaniu był biskup warszawski, był arcybiskup. Oni też dawali świadectwa. Oni rozmawiali z ojcem Jamesem I naprawdę nie widzę żadnej różnicy. Była, też odmawiam Margaretkę za ojca Jamesa Maniakala. Wszystko to dzieje się tak samo. Były świadectwa, były nawrócenia, były zaśnięcia w Panu. Więc teraz, jeżeli ktoś to nagrywa, nieważne, nie boję się tego. Nie boję się tego, że ktoś mnie może postraszyć, że stracę misję. Nie stracę, bo katecheta musi dostać misję. Nie. Ja mówię prawdę. Dlaczego wy tutaj, ta władza, która jest, wy zakazujecie spotkań z takim mądrym, uduchowionym człowiekiem, którego modlitwa spowodowała takie rzeczy. Tych cudów jest o wiele więcej. I tu to spotkanie jest tutaj potrzebne. Proszę to nagrać. Nie może tak być. Jak można pozwolić na spotkanie z jednym charyzmatykiem, z jednym człowiekiem, a z drugim nie? Bo ten człowiek, który tutaj siedzi, on odznacza się ogromną charyzmą. On mówi sercem, sercem, naprawdę, sercem i sercem. Te jego słowa płyną prosto z serca. Dziękuję, dziękuję, dobra, starczy. I po prostu nie można tego zakazać, ale powiedział bardzo mądre słowa. To wszystko będzie też oddane, tak jak my mówimy, dobro i zło wraca. Więc mam nadzieję, że po tym, co ja tutaj mówię, biskup się zastanowi i powie, jakie ja daję świadectwo, że ja nie pozwalam ludziom tutaj przyjeżdżać. Jakie ja daję świadectwo? Moi kochani, wy mnie też natknęliście do czegoś, bo ja sobie postanowiłam, 19 lat pracowałam w szkole specjalnej, więc dlatego nie miejcie żalu, że wśród tych ludzi no pojawiła się pewna osoba, której bardzo nie rozumiecie, tutaj z panią rozmawiałam. Ja wiem, że no niektóre osoby są niepełnosprawne, dlatego tak tutaj to zabrzmiało, także mam nadzieję, że zrozumieliście. Ale ja sobie powiedziałam, że po tych 19 latach muszę odejść i muszę zacząć pracować z młodzieżą. Z młodzieżą. Teraz uczę klasy maturalne, odeszłam ze szkoły specjalnej i mam do was prośbę. Proszę, głoście Ewangelię, mówcie jak najwięcej o tym, co się tu dzieje. Przepraszam, ja nie jestem kaznodzieją, ale ogromne rzesze młodzieży odchodzą od Pana Boga. I to, co mówił ojciec, jest to wina też księży. Niestety, bo ja z nimi rozmawiam, ja z nimi dyskutuję. Także proszę, to, co się dzieje, podawajcie dalej, dawajcie świadectwo, żeby ta młodzież Była taką młodzieżą, jak my byliśmy, bo ja jestem pokoleniem Jana Pawła II, żeby to wszystko wróciło. I kochani, módlmy się za wspaniałego ojca, który naprawdę jest świadkiem wiary, jest synem, prawdziwym synem Chrystusa i prawdziwym człowiekiem. Dziękuję bardzo. Chwała Panu.
Z całego serca dziękujemy naszej siostrze za to takie gorące świadectwo, takie odważne, za to wsparcie dla nas, dla mnie też. Chociaż wiemy, że to wszystko to miłosierny, dobry Pan czyni na naszych sercach, w tym miejscu, na tych spotkaniach. Też będziemy się modlić tutaj za naszą siostrę, za jej córki, aby też wróciły do Pana. I właśnie tak jak tutaj właśnie nasza siostra, nie tylko może ona, ale też ona wspomniała to, co staramy się również i tutaj dla dzieci, dla młodych czynić, przyciągać młodych i cieszymy się. Ja się bardzo też cieszę, że przyjeżdża tutaj dużo młodych, dużo właśnie też rodzin z dziećmi i to jest wspaniałe, także z małymi dziećmi i właśnie i szczególnie młodzi, więc to jest znak, że takie miejsce bardzo przyciąga, że Pan Jezus bardzo przyciąga, a trudno tak jak tutaj właśnie osoby, które uczą w szkole, tym bardziej wiedzą, jak trudno przyciągnąć w ogóle młodych do jakiegokolwiek dobra, a co dopiero jeszcze takiego, jakim najwyższym dobrem jest Pan Jezus, więc choćby jedna dusza się nawróciła na tym spotkaniu, to już jest, to warto, żeby takie spotkanie odbyło się.